Kugoo M4 Pro, czyli ulepszona wersja tradycyjnej Kugoo M4. Główne różnice to większa bateria, terenowe opony, ulepszony system składania. Wady, które pozostały, to kontrowersyjne oświetlenie na bokach podestu, które na szczęście można łatwo zlikwidować, oraz luzy na kierownicy utrudniające komfortową jazdę. Jest to jedna z najbardziej obleganych hulajnóg o mocy silnika 500 W ze względu na swoją atrakcyjną cenę. Ma bardzo zadowalające osiągi. Mowa o 45 km na godzinę przy najwyższym trybie oraz dystansie na jednej baterii wahającym się między 30 a 60 km. Posiada przyzwoite zawieszenie oraz hamulce mechaniczne tarczowe. Dodatkowo zawsze w zestawie jest siodełko z jego mocowaniem. Idealna na początek przygody z hulajnogami o ponadprzeciętnych możliwościach. Jako MAJway zalecamy je kupować ze sprawdzonego miejsca, nie sugerując się najniższą ceną. Według nas przegląd zerowy polegający na uszczelnieniu całości oraz optymalnej regulacji jest wskazany ze względu na niedopatrzenia fabryczne. Na nagraniu wersja 13 Ah z 2020 roku. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji o Kugoo M4 Pro, oglądaj dalej. Z przodu mocna lampa o lepszej jakości w porównaniu do klasycznej wersji M4, po bokach kolorowe oświetlenie instalowane fabrycznie, z tyłu światło pozycyjne, światło stop oraz kierunkowskazy. Na prostej kierownicy są klamki hamulców, wyświetlacz z przepustnicą gazu, stacyjka, woltomierz, klakson oraz włącznik świateł. Na wyświetlaczu m.in. trip, ODO, przybliżony stan baterii, obecny tryb jazdy, aktualna prędkość. Jeżeli chodzi o amortyzację, mamy tutaj dobrej jakości zawieszenie przedniego oraz tylnego koła. Tak wygląda jego praca przy przebiegu 70 km. Jeżeli chodzi o zakres skrętu, więcej nie potrzeba. Praca silnika, pierwszy tryb, drugi, trzeci. Hamulec. Błotniki dobrze chronią użytkownika przed zachlapaniami. Nie ma z tym problemu. Są całkiem dobrej jakości. Tutaj reakcja siodełka na obciążenie. Po wyjęciu hulajnogi z pudełka kierownica ma spore luzy. Da się je usunąć poprzez dokręcenie śruby mocującej przedni widelec, stosując klej gwintowy.
Kierownica jest 120 cm od ziemi w jej najwyższym położeniu. Odległość podestu od ziemi to 20 cm. M4 Pro składa się w trzech miejscach. Kolumna kierownicy, kierownica oraz rączki. Wymiary po złożeniu. Wymiary oryginalnego kartonu to. Tutaj porównanie Kugoo M4 Pro do Kugoo G-Maxa. Gabarytowo są bardzo podobne. Cenowo również. M4 Pro jak na swoją cenę ma bardzo ciekawe osiągi. Dodatkowo jest przyjemna w użytkowaniu oraz bezpieczna. Producent podaje, że wytrzyma obciążenie do 150 kg. Według nas jest to lekkie nadużycie. Możliwość łatwego zdemontowania siodełka daje nowe możliwości. M4 Pro jest uniwersalna ze względu na szeroki zakres regulacji wysokości kierownicy. Jest lekko awaryjna, ale jeżeli odpowiednio się eksploatuje oraz przeprowadza przeglądy okresowe, wszystko powinno być w porządku. Zapraszamy do zakupu tej hulajnogi w naszym sklepie. Nie oferujemy najniższej ceny, ale za to mają Państwo zagwarantowaną profesjonalną obsługę posprzedażową w stabilnej firmie, bez ryzyka, że znikniemy po sezonie z rynku i nie będzie do kogo zadzwonić z reklamacją. Istnieje możliwość dokupienia przeglądu zerowego lub przetestowania hulajnogi na miejscu w naszym sklepie stacjonarnym. Linki są w opisie. Do następnego!